Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, aha, aha, do zielonego, aha, aha, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, ha, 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 bardzo szwarnego, ha, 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 bardzo szwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, ha, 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 bardzo ci rada, ha, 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 bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, alem go zjadła, ha, ha, alem go zjadła, ha, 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 alem go zjadła. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Jakże zjadła, to żeś zjadła, to mi się nie chwal. Ha, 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 to mi się nie chwal. Ha, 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 to mi się nie chwal. Bo jakbym cię w lesie spotkał, to bym cię zebrał. Ha, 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 to bym cię zebrał. Ha, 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 to bym cię zebrał. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, aha, ha, bardzo ci rada, aha, ha, bardzo ci rada. A ta kochaneczku, Leżyk leży ociera, ha, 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 łezki ociera, ha, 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 łezki ociera. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Po cóż płakać lamentujesz, moja dziewczyno? Ha, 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 moja dziewczyno. Ha, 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 moja dziewczyno. Wypłakałaś swoje oczka, nie miałaś o co. Ha, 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 nie miałaś o co. Ha, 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 nie miałaś o co. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.